Cześć, dzisiaj w skrócie opowiem Wam, dlaczego warto przerzucić się z szamponu w butelce na szampon w kostce. Jak wiecie, szampony w butelce zawierają do osiemdziesięciu procent wody i reszta składników zostawia wiele do życzenia. My się bardzo cieszymy, jak po myciu szamponem mamy bardzo dużo piany. Tylko pamiętajmy, że ta piana wcale nie jest zdrowa dla naszych włosów, ani dla skóry naszej głowy. Poza tym kolejną zmorą szamponów w butelce jest plastikowe opakowanie, tak? Szampon w kostce, kochani, proszę bardzo, zapakowany jest super papierowe opakowanie. Przyszło z recyklingu i wróci do recyklingu. Tak jak na przykład ten szampon do włosów normalnych. E, zawiera w sobie e, glinkę rasul gruboziarnistą, która podczas mycia robi nam również peeling skóry głowy. Do tego posiada olej jojoby, olej arganowy, żel aloesowy, depentanol, a substancją pieniącą jest suszony kokos. Kochani, jest idealna na, na wyjazdy, na podróż samolotem. Możemy ją wrzucić do torby podręcznej. Włosy będą lśniące, będą odżywione, będą żyły własnym życiem. Spróbujcie i napiszcie w komentarzach, jak się czują Wasze włosy po użyciu naszej kosteczki. Zapraszamy do komentowania.